Wyciekł fragment z jednego z odcinków siódmego sezonu Gumballa. Może i jest to storyboard, czyli w zasadzie animacja bez żadnego tła i efektów specjalnych, ale tak czy inaczej ona pokazuje nam fragment nowego sezonu. Osobiście sądzę, że ten wyciek to tak naprawdę nie jest to żaden wyciek, albo jak już wyciek, to taki z puszczeniem do nas oczka, gdyż no jakby nie patrzeć, jest to fragment animacji, tak więc ciężko, żeby coś takiego było typowym wyciekiem. I wiecie, jakby to by było zdjęcie monitora, na którym jest fragment jakiegoś odcinka, no to wówczas to byłby faktycznie jakiś wyciek. A tutaj to wiecie, nagle całkowicie puste kanały, bez żadnych subskrypcji, zaczynają to dodawać, po czym to się nagle tak znikąd staje wiralem. I zupełnie dziwnym trafem to wszystko dzieje się na dwa tygodnie przed premierą Gumballa w Ameryce. Tak więc nie powiecie mi, że to nie jest niesamowity zbieg okoliczności. W każdym razie i tak dostaliśmy prawie minutę jednego z odcinków siódmego sezonu Gumballa. Tak więc przyjrzyjmy się temu fragmentowi. Animacja zaczyna się od tego, że Gumball z Darwinem siedzą z tyłu samochodu, po czym nagle Gumball doznaje mutacji i z jego ręki wychodzi jakaś inna włochata ręka. W tym samym czasie Darwinowi wyrastają rogi i oboje następnie zaczynają się tutaj przemieniać w jakiegoś stwora. Co ciekawe, to Darwin ma tutaj zamiast jednego oka płonącą bilę, na której to jest narysowana ósemka. Po chwili dostajemy tutaj scenę, w której to widzimy policjanta Donata i Burgera. Co to by nam mówiło, że oni siedzą z tyłu wozu policyjnego. Po chwili jakiś gaz trafia naszego Donata w oczy i od razu jak to zobaczył pan Burger, to wyskoczył z radiowozu. Następnie nasz policjant zdziera z siebie wierzchnią powłokę i przemienia się w zielonego goblina. Tak samo jak to było w przypadku Gumballa i Darwina. I jak się tutaj patrzy na tego zielonego goblina, to wydaje mi się, że on ma w swoich oczach też ósemki, tylko że takie dużo mniejsze i jako źrenice, a nie same oczy. Tego akurat nie jestem pewien, czy tutaj dobrze to widzę, czy jednak powinienem iść do okulisty. Tak więc dajcie znać w komentarzach, czy moje patrzały jeszcze są dobre. Następnie nasz policjant daje tutaj gazu do dechy. I tutaj następnie nasz cały ekran przenosi się na green screena. I patrząc się po tym, co tutaj się dzieje, to można sądzić, że tutaj rozpoczyna się jakaś piosenka. Bo jak wiadomo, w Gumballu była cała masa różnych piosenek. Ta sekwencja zaczyna się od śmiejącego się gościa z puszką sprayu. I z początku myślałem, że może to będzie jakaś postać, która rysuje tutaj graffiti, bo do tych goblinów i piosenki o nich to takie tło tutaj by świetnie pasowało. W sensie wiecie, my tutaj to widzimy bez tła, no ale oni by to w finalnej wersji później dodali. Jednakże nieco później pomyślałem sobie, że w sumie ten gościu ma puszkę sprayem. Do tego wszystkiego to on się cieszy z tego wszystkiego, co się tutaj dzieje, a chwilę szybciej widzieliśmy pana Donata, który to dostał sprayem po oczach, więc może to jest jakiś nowy gościu, który odpowiada za przemianę postaci z Gumballa w gobliny. Następnie dostajemy tutaj smoka, na którym to siedzi szary goblin. I ten smok się odpycha, więc pewnie tutaj zostanie dodana droga. I to będzie wyglądało tak, że on niby jedzie na deskorolce. Następnie nasz smok ich sobie podrzuca i na nich sobie balansuje. I następnie widzimy tutaj widok ze środka kabiny Gumballa i Darwina, gdzie tutaj możemy zauważyć za nimi murek, więc prawdopodobnie ten smok z goblinem zrobili sobie flipa, a następnie oni sobie jadą na samochodzie po tym murku. Jednakże to jest dosyć mało istotna rzecz, Gdyż tutaj Gumball z Darwinem połączyli się w jedno stworzenie. A co ciekawe, to Darwin nagle dostaje tutaj w oku zieloną bilę, która ma na sobie narysowaną szóstkę. No i żeby nie było, są oni do góry nogami, dlatego też to nie jest dziewiątka. W każdym razie następnie smok się przewraca i nasz szary goblin zaczyna się tutaj obracać w kółko. Za to jak zwolnimy sobie tą scenę, to możemy zobaczyć, że pod autem znajduje się drugi taki goblin. Następnie smok traci całą swoją skórę, za to goblin dalej się kręci wraz z samochodem, który cały czas się przy okazji obija. Następnie dostajemy zbliżenie na tego goblina, który znajduje się pod autem, który to następnie naszym postaciom w samochodzie przebija oponę, przez co oni finalnie wpadają w budynek policji, a następnie ich pożera wielka buzia. Za to na ułamek sekundy pojawia się tutaj napis, który jest jednocześnie notatką dla animatora, żeby on nie czyścił tej części, po to żeby auto mogło zostać zjedzone przez potwora. No i prawdopodobnie ten moment kończy nam piosenkę i dalej będzie już leciał normalny odcinek. Osobiście wydaje mi się, że to może być fragment odcinka osiemnastego, czyli speedrun, gdyż tutaj nasze postacie zaczęły bardzo szybko jechać tym radiowozem. No albo też to może być odcinek dwudziesty drugi, czyli przyzwanie, gdyż mamy tutaj całą masę potworów. A przynajmniej mi się tak wydaje, że to może być fragment jednego z tych dwóch odcinków. Jeżeli chodzi o omówienie tego, co my tutaj mogliśmy zobaczyć, to w taki sposób się ono prezentuje. Chciałem wam po prostu w dodatkowym odcinku pokazać, że coś takiego wyszło i czego możemy się spodziewać po tym rzekomym wycieku w siódmym sezonie Gumballa. Jak zostawicie tutaj łapencjusza w górę, to będę mega radosny. No i co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close.